I jeszcze wpłynęło do mnie pismo dyrektora GOK w Nowince w sprawie filmiku promującego gminę Nowinka, zamieszczonego na Facebooku Starostwa Powiatowego i w związku z tym pismem dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury w Nowince ja składam interpelację. Proszę o pisemną odpowiedź na następujące zagadnienia. Który z pracowników Starostwa Powiatowego w Augustowie był odpowiedzialny za przygotowanie filmu prezentującego gminę Nowinka? Z jakimi osobami z gminy Nowinka konsultowana była treść filmiku prezentującego gminę Nowinka? Kto decydował o treściach umieszczonych na filmiku, czyli wybrał instytucje, miejsca, osoby prezentujące gminę Nowinka? Kto zdecydował, że na filmiku pojawi się rudera stojąca w miejscowości Walne jako symbol gminy? Kto zdecydował, że na filmiku kilkakrotnie pojawi się obraz nagiej rzeźby Goła Zośka jako symbolu gminy? Kto autoryzował film prezentujący gminę Nowinka? Kto zatwierdził wyżej wymieniony film i zdecydował o jego publikacji? Czy pan starosta oglądał film przed jego upublicznieniem? Kto i dlaczego zdecydował, że w filmie nie weźmie udziału wójt gminy Nowinka? I jeszcze takie pytanie, dlaczego w filmie dotyczącym gminy Nowinka odstąpiono od zasady, że w filmach promujących inne gminy, takie jak gmina Sztabin, Płaska, Augustów czy Bargłów Kościelny, występują wójtowie czy radni powiatowi prezentujących swoje gminy. Ja obejrzałam ten film po otrzymaniu tego pisma, filmik. Jest to filmik dziwny, nie ma tam żadnych informacji, napisów, nie ma tam żadnych osób, które by powiedziały chociaż dwa słowa o gminie Nowinka. Nie wiem, dlaczego odstąpiono od tego, aby pani wójt zaprezentowała swoją gminę, skoro w innych filmikach taka rzecz miała miejsce. Nie rozumiem, dlaczego promuje się, starostwo wydaje pieniądze na promocję, nie konsultując z osobą wybraną w wyborach przez większość mieszkańców, czyli panią wójt. Nie rozumiem tego. Nie rozumiem, dlaczego wybiera się dziwne takie rzeczy, tak jak wymieniona tu rudera w miejscowości Walne, a nie wspomina się chociażby o tym, że pan starosta się śmieje, nie wspomina się chociażby o tym, że na terenie gminy Nowinka znajdują się wykopaliska o międzynarodowym zasięgu i, że tak powiem, o międzynarodowej sławie, czyli uważa się, że Goła Zośka jest ważniejsza jakby dla gminy Nowinka niż chociażby taka istotna kwestia.
Także chciałabym się dowiedzieć, kto za tym filmikiem stoi, po co on w ogóle powstał, bo moim zdaniem nie jest to filmik promujący gminę Nowinka. Dlaczego nie konsultowano tego z panią wójt, dlaczego wydaje się pieniądze na rzeczy, które reprezentują sobą poziom filmiku na TikToku. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję pani radna. Ad vocem pan wicestarosta. Oczywiście na piśmie weźmiemy.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Pani Radna, ja tylko tak dosyć krótko odniosę się do tego, co tutaj usłyszałem. Przez ostatnie lata z naszych analiz wynikało, że Starostwo Powiatowe niespecjalnie włączało się w promocję podległych organizacyjnie gmin. Filmik, o którym tutaj Pani wspomniała, jest z cyklu filmików promujących powiat augustowski i gminy, które organizacyjnie wchodzą w skład tego powiatu. Jeżeli chodzi o promocję gminy Nowinka, filmik ten zawiera wyłącznie treści o charakterze turystycznym, krajoznawczym i kulturalnym i dobór środków, obrazów i tak naprawdę tego, co w nim będzie, był swobodny. On nie zawiera żadnych treści ani obraźliwych, ani obelżywych i tak naprawdę nie widzieliśmy potrzeby, aby ktokolwiek w tym filmiku występował, choćby z tego względu, że świadomie tutaj pani wcześniej podsycała pewne konflikty interpersonalne. Więc aby zaniechać podobnych podejrzeń czy też oskarżeń w naszą stronę na przyszłość, w tym filmiku personalnie nie wystąpił nikt. Dziękuję.
Vocem pani Wiesława Chrulska.
Rozumiem, że we wszystkich innych gminach poproszono o udział wójtów gmin, aby zaprezentowali w kilku słowach swoją gminę, tudzież radnych, takich jak pan Krzysztof Grygo. A rozumiem, że w Nowince nie poproszono pani wójt, ponieważ winna temu jestem ja. Tak, to zrozumiałam, że ja jestem temu winna. Czyli powinno, no tak, no bo ja podsycałam jakieś tutaj kwestie i winna jestem temu ja. Państwo nie poprosiliście osoby, która zarządza gminą, żeby powiedziała, co warto przedstawić, jakie miejsca, tylko winna jest radna Wiesława Chrulska za to, że podsycała jakieś niepokoje. Ja nie podsycałam żadnych niepokojów, tylko pytałam, co się dzieje, a widzę, że się nadal dzieje. A widzę, że się nadal dzieje. I nadal jest problem. Także rozumiem, że mam pani wójt powiedzieć, że winną jestem ja.
Ad vocem pan wicestarosta Szczudło.
Uzupełniając, Starostwo Powiatowe nie poniosło absolutnie żadnych dodatkowych kosztów związanych z realizacją tego filmiku. Pracownik Wydziału Promocji był dwukrotnie w Gminnym Ośrodku Kultury, natomiast nikt nie raczył się z nim skontaktować, aby porozmawiać na temat tego, co mogłoby w tym filmiku promocyjnym się pojawić. Dziękuję.
Dziękuję, pan Dariusz Szkiłądź. Ad vocem pani radna, proszę.
Tak, tylko jeszcze jedno pytanie.
I kończmy temat filmiku.
Tak, kończę, tylko jedno zdanie. Czy w takim razie robiąc filmiki o innych gminach, konsultowano się z wójtami tych gmin?
Konsultowano się w każdym przypadku. Dodam tylko, że Gminny Ośrodek Kultury, z tego co zauważyłem w mediach społecznościowych, prowadzi aktywność medialną, więc jestem zdziwiony, że do dzisiaj nie stworzył takiego filmu promocyjnego.
Czyli ci... Czyli wójtowie wystąpili, nie wiedząc o tym, że wystąpili.
A nie rozumiem takiej sugestii.
No bo skoro nie rozmawiano o tym filmiku z wójtami, a wystąpili w filmiku, to znaczy, że nie wiedzieli, gdzie występowali.
Ja jeszcze raz powtórzę. Te filmiki mają charakter promocyjny, w szczególności jeżeli chodzi o walory turystyczne, krajoznawcze i kulturalne. I my dobieramy jako starostwo wszystkie środki i formy, jakie mogą się w tym filmiku pojawić. A gmina Nowinka również może skorzystać z tego typu środków i stworzyć własny materiał promocyjny. My nie widzimy z tym żadnego problemu.
Na temat powiatu. Na temat powiatu na przykład.
A proszę bardzo.
Szanowni Państwo, myślę, że dobra reklama filmików z chęcią teraz oglądam, bo nie wiedziałem, że taki jest filmik, więc sukces został zrobiony, gmina Nowinka będzie promowana.